Roboty pełno. Będę musiał sobie ścierkę wziąć. Holender. Bo te wszystkie buteleczki mają być podokręcane. Wszystkie. Aha. Tu się obraca jakaś flegma. Do dupy ta nakrętka. Może ta będzie lepsza. Aha. To jest dobra. Idealna. Te wszystkie. To jest kompot wiśniowy, wiśnia z porzeczką. Porzeczko wiśniowy. Gotuję w garku i w butelki. Na zimę. Jezu, gorąco. Tak to wygląda. <laughs> Fachowiec jestem. A teraz tego tutaj sobie powyciągam. Buteleczki. To mam jeszcze. O, chyba nie mam. O cholera. A tu to mam przyszykowane chyba. O pewnie. Tutaj mam przyszykowane. Będę to wlewał w słoiki. Sól mam przygotowany na wekowanie. Miałem sobie wziąć do kuchni letniej. Tutaj co mam? A, tutaj mam gotowe już na korniszony. Hop. To tam. A tu mam pieska. I słoiki. Słoiki tutaj stawiam. Sześć. Będę słoiki robił, bo buteleczki mi się skończyły. No i tutaj mam taki, o, to wszystko łapał i w słoiki atakował. Bo innego wyjścia nie widzę.
To takie robię od razu kompoty. Gotuję razem wszystko. Wyjścia nie ma. Część właśnie w słoiki, część w butelkę. Ale gotowe kompoty. O, nalewam. Nie pasteryzuję, tylko zakręcam i heja. Się bawią. O, to resztę się gotuje. Jeszcze zaraz pozakręcam to wieczkami, tymi wieczkami. Tutaj się dokręci. O. Wszystko mam na kupie. Nie mamy czasu pozbierać. Tu się podokręca. O tu. Zobaczcie, jak to się robi. Gdzie jakie fachowiec? He, jakie fachowca tu ciężko znaleźć. Ja wszystko umiem robić. Teraz to łapię tutaj. Trzymam tak. I do góry nogami. Hop. Ja tak robię. Wieczka nowe. Hop. Hehe, fajnie? Tak ma być. Na stole to mam przygotowane. To jest syrop z malin. Sok. Będę gotował później. Też będzie słoiki szło wszystko. Muszę wszystko to połapać, to pozabierać. To wszystko idzie na stół. To też zabrać. Wszystko mam na upak. Wszystko muszę ustawiać sam. To pozabierać. Zmieści się tutaj? A, nie. Nie zmieści się. Wszystko na stół teraz pójdzie. Na stole będę układał. No, robotny ja jestem, nie powiem, że nie. To wszystko idzie tutaj na stół, na ręcznik. Ten, o. O. Malina, malina, malina. O. Cerata muszę się przypalić. Przesmażyć. O, wow.
Po prostu nie ciężkie, tylko parzy. Tak to właśnie ja robię. Buteleczki też tu pójdą. Niech tu stoją. Bo to będzie miejsce troszeczkę zajmowało. Tam już się gotuje. Muszę poprzestawiać, bo tu miejsca mało. Aha. Dobra, to się gotuje. Muszę znaleźć słoiki. O. A, to mam porobione. Prosto. Słoiki. To tu. Słoiki. Mam jeszcze? O, nie mam. Słoiki. A, to no mam niskie. Niskie też będzie. O, tu już się skończyły. To mam jeszcze parę słoików. O, no nic. Mogę i tutaj nalewać, będzie lepiej widać. Przeniosę sobie tutaj, będzie widniej. O. Maria, Maria, Maria. Nie wiem, czy mi starczy, mało kupiłem. Ale to nic. O. Biorę się tutaj już wszystkie pełno. Teraz będę wlewał. Buteleczki jeszcze mam, tylko muszę ich po nich pójść. Buteleczki. Teraz biorę wieczkę. Muszę z tym wyjechać. Zaraz. Tak.
Nie wiem, czy wieczek starczy. No, może starczy. Jeszcze mamy, no. <laughs> Jeszcze tu jedno. Ten. Tam soki same będą. O. Super. No jeszcze na jedno. Już wieczek mi brakło. Brakło mi wieczek. Będę musiał pójść po... Tak, będę musiał... Zobaczę, czy to będzie jeszcze. Oj, to nie, słabe będzie. O, to jeszcze jedno. Ła, to jeszcze wleję. O. Akurat. Ile mam? Maria, Maria, Maria. O, ale mi brakuje. Lele. Oj, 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 brak mi, brak mi, ale ręcznika. Ale tu mam drugi zastępczy. O, tym mogę wziąć. Do góry nogami. Hop. Teraz następny. Do góry nogami. Hop. Następny. Docisnąć. Hop. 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 Jak powiedziałem, że to jest wiśnia z porzeczką. Kompoty. Kurde, będę musiał po buteleczkę zasuwać. Bo nic nie zrobię. Tak. To się gotuje. Zapierniczę będę musiał w podskokach. Chyba że zleję to do garnka. Tak może zrobię. Butelek mi zbrakło. Będę musiał do garnka to zlać. Do mniejszego. Później podgotować. Podgotować będę musiał. No i Zagotować jeszcze raz. I do małych buteleczek wlać. Tak to będzie. Tu jeszcze mi zostało sporo. Zobaczymy ile. Garnek muszę umyć. No. No, garczek cały. Dobra. To idzie do mycia. Od razu od ręki. Tak nie może być. Od razu. Od razu od ręki myję, bo to później się zaschnie. Dobra. Garnek umyty. Dobra. Niech sobie to stoi. Uff. Tak mu widziałem, że jeszcze zostało nam pełny gar. Ale ja to z tym porządek zrobię. I jak, podoba się? Podoba się, nie? Prawda? Widzicie, jak ja umiem robić? Kompot, czerwona porzeczka i wiśnia. Tak wygląda. Pięknie, nie? Widzicie, jak ja fachowiec? Wszystko umiem robić. To, co szykuję, to szykuję sobie na zimę. Tam jeszcze sam garnek mam. To jeszcze będzie butelek trochę.